Nasza współpraca z Ramirent rozpoczęła się w tym sezonie, to jest pierwszy rok współpracy, ale już mogę powiedzieć, że jesteśmy bardzo z tej współpracy zadowoleni. Wiadomo, że jest to firma globalna, która potrafi naprawdę cuda zdziałać i takie cuda właśnie tutaj na stadionie w Poznaniu działamy wspólnie z Ramirentem, między innymi chociażby podest dla telewizji Kanał Plus, bo taki podest jest wymagany w tym sezonie, ogrodzenia na całym stadionie, które jakby też muszą być od tego sezonu, czyli cały stadion jest praktycznie dzięki Ramirentowi odgrodzony. Jest jeszcze kilka innych elementów, jak na przykład myjka, która myje nam te bandy dookoła stadionu i możemy na Ramirent liczyć. No i Ramirent może też liczyć na nas, że jest na całym stadionie widoczny. W tym roku jedziemy jako Metalkas druga Ekstraliga. Jesteśmy tak naprawdę w Ekstralidze. Wprawdzie drugiej, ale Ekstralidze. Zasady są takie same jak w tej Ekstralidze pierwszej, czyli trzeba szereg różnych regulaminowych czynności spełnić, żeby móc w tej lidze jechać. I my dzięki właśnie tej współpracy możemy jechać w tej Metalkas drugiej Ekstralidze, ponieważ te elementy, które są nam potrzebne, Ramirent nam zapewnia.